Nie ma na co patrzeć. To tylko niewidzialny szakal.
Eee, Goj, goj, uważasz, że jesteś niewidzialny?
Tak, bo mam paski. A lwia straż nie widzi zwierząt, które mają paski. Myślicie, że jestem tutaj? A naprawdę jestem tutaj. A może tu? Kto wie? A może stoję tuż przed tobą? Nie masz zielonego pojęcia. Zaraz oberwiecie i nawet nie będziecie wiedzieli o to... O, a, a, a. To nie fair! Przecież miałem być niewidzialny!
Skąd nagle te dziwne ataki?
Nie mam pojęcia. To wszystko nie ma sensu.
Kiburi powiedział, że dlaczego nie możemy iść na spotkanie u Skazy?
Wiesz, wspomniał coś, że w głowie mamy tylko ryby.
Ej, a propos rybek, poszukajmy czegoś do jedzenia.
O, świetny pomysł. Na co masz ochotę? Góralkowiec? Jaszczurka? Może kret?
Eee, a co powiesz na zebrę?
Tamka na złej ziemi przecież nie ma zebr.
A ten co tu robi?
Mm.
Cii, jeśli będziemy cicho, to może dopadniemy go, zanim się obudzi.
Ach.
A, i obudziłeś go.
Kto, ja? Ja wcale nie spałem. Na chwilę tylko zamknąłem oczy.
Nie planujesz paniki i ucieczki?
Co? I mam przegapić wielkie przyjęcie?
Przyjęcie? Mówisz o tamtym spotkaniu? Zostałeś zaproszony?
To jeszcze nie wszystko. Jestem honorowym gościem, ponieważ jestem największym ekspertem od Lwiej Straży. Wiem o nich dosłownie wszystko.
Serio wszystko?
O, niech no zgadnę. Wy też chcecie poznać ich słabe strony, co?
Eee, jasne.
Chociaż powoli kończą mi się pomysły. O, już wiem. Słyszałem, że kiedy pogłaszczecie ich po brzuszkach, to wszyscy natychmiast zasną.
Mam mu wierzyć?
Pewnie. W sumie na mnie to działa.
Hej, przekażmy to Kiburiemu.
Nie! Poszukajmy Lwiej Straży. Uśpijmy ich, a potem zabierzmy do skazy. Zupełnie sami. I może następnym razem też zabierze nas na wielkie zebranie.
Tak, świetny pomysł.
Do zobaczenia, zebro!
Papa, krokodyle. O tak, głaskanie po brzuchu zawsze sprawia, że zasypiam. U? A niech mnie, czy ja kolejny raz mówiłem o sobie? O, trudno.
Nic się nie martw! Już prawie skończyłem!
Ach, nareszcie. Dziękuję wam, Lwia Straż. O, dziękuję.
To nasz obowiązek.
Przez długi czas nie będzie nam potrzebna piaskowa kąpiel.
No dobrze, kochani. Pora na przerwę.
Doskonały pomysł. Niemożliwe. Teraz i oni?
Oni tak na poważnie?
A wy czego chcecie?
Za chwilę się przekonacie.
Właśnie tak! Już zaraz sprawimy, że zaśniecie.
Hej, co ty wyprawiasz?
Śpi.
Nie znam takiej techniki walki.
E, Tamka, to jednak nie działa.
Nie poddawaj się, może trzeba dłużej poczochrać.
Robisz się śpiący. A kiedy się obudzicie,
to zobaczycie skazę.
To są jakieś żarty?
Zdaje się, że nie.
Połóżcie się wreszcie spać. Właśnie, pogłaskaliśmy wasze brzuchy. Czemu nie śpicie?
To wy próbowaliście nas uśpić? Co się z wami wszystkimi dziś dzieje?
Śpijcie!
Dość tego!
Nie mogę się doczekać, aż wrócę do domu. Wszystko mnie boli.
Mnie też. Ten cały Beshte nie ma pojęcia, jak... Też to słyszałeś? Goj, goj? A tobie co się stało?
Natknąłem się na lwią straż. A może raczej ona natknęła się na mnie. A wam co się stało?
Zostaliśmy poturbowani przez lwią straż.
I to wszystko wina tej okropnej, przebiegłej zebry.
Zebra! Rozumiem, że ten paskowany osioł was też oszukał.
Raczej tak.
Ten zarozumiały, nadęty, paskowany potwór do niczego się nie nadaje.
Chyba że do zjedzenia.
To pierwszy dobry pomysł, jaki dziś usłyszałem.
To na co my jeszcze czekamy? Pora na obiad.